Dwudziestego trzeciego kwietnia w Wejherowie odbyła się jubileuszowa dwudziesta piąta edycja Ogólnopolskiego Festiwalu Pieśni o Morzu.
To jest piękny jubileusz. Jeżeli dodamy, że tak naprawdę festiwale odbywały się co drugi rok, czyli już ponad pięćdziesiąt lat, jak w Wejherowie odbywają się festiwale. Na początku miały one taki zasięg regionalny, ale te festiwale, które miały promować piosenkę morską i piosenkę kaszubską, zaczęły się bardzo mocno rozwijać. I z festiwalu regionalnego stał się festiwalem ogólnopolskim.
Atrakcją dla chórzystów i dla mieszkańców była parada chórów przed ratuszem wraz z pokazem baletowym o morzu oraz odśpiewaniem przez wszystkie chóry hymnu do Bałtyku pod batutą profesora Marka Rocławskiego. W tym roku w festiwalu wzięło udział czternaście chórów z całej Polski.
Są z Łodzi, z Poznania, z południa Polski, z Bydgoszczy, także naprawdę cały przekrój miast Polski, które swoje chóry tutaj gościmy i uczestniczą w tym festiwalu. Bardzo się cieszymy, bo to jest tak naprawdę święto miasta, a biorąc pod uwagę, że Wejherowo słynie, że tu jest dużo chórów i one mają bardzo wysoki poziom, tym bardziej dla nas ważny jest ten festiwal.
Festiwal od lat ściąga do miasta najlepsze chóry i zespoły wokalne z całego kraju. To także idealna okazja do promocji miasta.
Trzeba przyznać, że chóry są wieloosobowe, często przyjeżdżają jeszcze ze swoimi rodzinami, więc jest to wspaniała promocja miasta w różne zakątki Polski, bo potem ci chórzyści wracają, uważają, że Wejherowo jest ładnym miastem i warto jeszcze je ponownie odwiedzić, z czego my się bardzo cieszymy.
Podczas festiwalu Grand Prix dla najlepszego zespołu biorącego udział w konkursie wyśpiewał chór dziecięcy Szczygiełki z Poniatowej pod dyrekcją Anny Karwat.